No to witam Was. Prezentuję dzisiaj panoramę miasta Konina z wieży widokowej Watrownia. Tak się prezentuje miasto Konin. Panorama. Gdzieś około szóste piętro. Tam słońce niestety razi, ale tam jest chorzeń. Tutaj jest ulica Spółdzielców, tu Poznańska w oddali, następna będzie Spółdzielców. Tutaj widać takie baraki handlowe, w oddali stację paliw Shell będzie i będzie tutaj salon Fiata, Jeepa, mleczarnia. Tam widać wieżowce ulicy Bydgoskiej, Dworcową, w oddali kościół Kolbego, jak tu widać mleczarnię. Tutaj najbliższa to jest salon Skody. No i tu się zaczyna dolina rzeki Warty. Jak widać, dolina rzeki Warty. Przeprawa przez Wartę, droga będąca w kierunku autostrady na Warszawę, Poznań i droga na Kalisz, Kalisz Ostrów Wielkopolski. No i teraz idziemy sobie dalej zobaczyć, jak to nasze miasto wygląda. W sumie już bardziej tylko dolina rzeki Warty. O. Dolina rzeki. No a tutaj mamy wodociągi w Koninie. Tak to się wszystko prezentuje.